Talkshop. Angielski w biznesie. Odcinek drugi. Idiomy. I got a lot on my plate.
I got a lot on my plate.
I got a lot on my plate. I got a lot on my plate. Hi there, z tej strony Karolina. Wyobraź sobie sytuację. Kolega prosi cię o 15-minutowe spotkanie online, ale ty jesteś strasznie zarobiona. W tej sytuacji powiesz: Sorry, not now. I've got a lot on my plate. Let's meet tomorrow. Nie mogę teraz? Mam dużo na talerzu? Jestem zajęta jedzeniem? Chyba nie, ale jest to świetne skojarzenie. Wyobraź sobie, że masz przed sobą talerz, na którym jest ogromna sterta dokumentów. To one są właśnie twoją pracą, to one są na talerzu i musisz się nimi zająć. Mam po angielsku można powiedzieć na kilka różnych sposobów, w zależności od tego, czy mówisz akcentem brytyjskim czy amerykańskim. Na przykład I have, I've got albo I've got i najbardziej amerykańska forma I got. I got a lot on my plate. A teraz posłuchaj, jak aktorzy używają tego wyrażenia w filmach. Pamiętaj, aby powtarzać za mną na głos. Staraj się imitować głos i melodię mówienia. Mam dużo do zrobienia.
I've just got a lot on my plate.
I just got a lot on my plate.
I've just got a lot on my plate.
Niestety, mam dużo dziś do zrobienia.
Unfortunately, I have a lot on my plate today.
Unfortunately, I have a lot on my plate today.
Unfortunately, I have a lot on my plate today.
Jako lekarz mam dużo do roboty.
As a doctor, I have a lot on my plate.
As a doctor, I have a lot on my plate.
As a doctor, I have a lot on my plate.
Tak właściwie to mam dzisiaj dużo do roboty, John.
Actually, I have a lot on my plate today, John.
Actually, I have a lot on my plate today, John.
Actually, I have a lot on my plate today, John.
Bethany, w tym momencie mam dużo rzeczy na głowie.
I have a lot on my plate right now.
Bethany, I have a lot on my plate right now.
I have a lot on my plate right now.
No a teraz sprawdzimy, ile pamiętasz. Jak powiesz? Sorry, nie mogę. Mam dużo pracy. Sorry, I can't. I have a lot on my plate. Niestety, mam dziś dużo do zrobienia. Unfortunately, I have a lot on my plate today. Jako prawnik mam dużo pracy. As a lawyer, I have a lot on my plate. No, to tyle na dzisiaj. Mało? Możesz zawsze ze mną porozmawiać na żywo. Oczywiście po angielsku. Zapisz się na asapwaw.pl. Till the next time. Cheers!